Cześć, ja jestem Krzysiek, a to jest pytanie 16 z medycyny ratunkowej intensywnej terapii. Do szpitalnego oddziału ratunkowego przywieziono 70-letniego mężczyznę zgłaszającego nasiloną duszność, która wystąpiła nagle przed około 2 godzinami. Pacjent leczony przewlekle z powodu cukrzycy i nadciśnienia tętniczego. W badaniu przedmiotowym stwierdzono szmer oddechowy pęcherzykowy prawidłowy z przypodstawnymi obustronnymi rzężeniami drobnobańkowymi. Czynność serca wynosiła 90 na minutę, a ciśnienie tętnicze 190 na 80. Pierwszorzutowym lekiem w tej sytuacji jest nitrogliceryna, urapidyl, furosemid, metoprolol czy amiodaron. Fajne pytanie, aczkolwiek mam pewną wątpliwość, o której powiem na koniec. Zacznijmy sobie od podstaw. Pacjent z dusznością to jest pacjent, który zawsze powinien budzić nasze silne podejrzenie. Duszność oznacza najczęściej brak utlenowania albo zagrożenie brakiem utlenowania mózgu. I mózg w ten sposób się broni, że produkuje nam uczucie duszności i różne inne objawy. Zobaczcie sobie na ten slajd. Na tym slajdzie widać, czego możemy się spodziewać u pacjenta, u którego będzie spadek albo zagrożenie spadkiem dopływu tlenu do mózgu. Będziemy mieli po lewej objawy neurologiczne. Zaczniemy sobie od pobudzenia, potem zaburzenia świadomości i śpiączka, a także będziemy mieli do czynienia z zaznaczoną tutaj reakcją stresową, która doprowadzi do tachykardii, duszności oraz oligurii. O tym mówiłem przy okazji innych pytań, ale myślę, że to jest istotna koncepcja na tyle, że warto ją powtórzyć bardzo krótko. A więc pacjent z dusznością to pacjent, u którego możemy się spodziewać bardzo szerokiego spektrum objawów. Co nas może naprowadzić? Może nas naprowadzić tutaj objawy osłuchowe u tego pacjenta, czyli objawy rzężeń drobnobańkowych, nazywanych niegdyś trzeszczeniami. Jestem przyzwyczajony chyba bardziej do tej nazwy, mimo że jak ja się uczyłem, to już rzężenia drobnobańkowe były bardziej obowiązujące, a także wysokie ciśnienie tętnicze, co kieruje naszą uwagę bardziej w stronę układu krążenia. Ja bym się tutaj spodziewał ostrej niewydolności krążenia i w tą stronę bym poszedł z diagnostyką. Jeśli mamy do czynienia z ostrą niewydolnością krążenia, to mamy klasycznie trzy grupy objawów. Pierwsza grupa objawów to objawy z prawej komory, Objawy zastoju żylnego, poszerzenie żył szyjnych, może być powiększenie wątroby. Klasyczne objawy książkowe, które mogą być, które nam gdzieś nasuwają rozpoznanie, ale nie są tak istotne jak objawy z komory lewej. Objawy z komory lewej mamy dwa typy. Pierwszy typ to są objawy związane z zastojem płucnym, objawy obrzęku płucnego, duszność, właśnie te rzężenia drobnobańkowe, czy inaczej mówiąc trzeszczenia. I w tej już bardziej nasilonej fazie kaszel, a także wydzielina, taka typowa książkowa, różowa wydzielina z płuc. I druga grupa objawów z lewej komory związana z tym, że mamy niedokrwione narządy, niedokrwiony układ nerwowy, niedokrwiony mózg będzie nam dawał zaburzenia świadomości, niedokrwione nerki będą dawały zmniejszoną diurezę, skóra będzie zimna, lepka, blada, a niedokrwione mięśnie będą dawały osłabienie, które będzie też wynikało z niedokrwienia mózgu. Te dwie grupy objawów związane z zastojem płucnym i z małym rzutem będą nam podstawą do takiej klasycznej klasyfikacji pacjenta z ostrą niewydolnością krążenia na pacjenta bądź to mokrego, bądź to suchego, bądź to zimnego lub ciepłego. Pewnie znacie ten podział. Jeśli ktoś nie pamięta, to przypomnę. Pacjent suchy to jest pacjent, który nie ma obrzęku płuc, który nie ma zastoju w płucach, który nie ma trzeszczeń, nie ma duszności związanej z zastojem płucnym. Natomiast pacjent mokry to jest taki, który będzie miał objawy obrzęku płuc. I analogicznie do tego pacjent zimny to jest taki, który będzie miał objawy małego rzutu, objawy hipotensji, objawy niedokrwienia poszczególnych narządów. Natomiast pacjent ciepły to taki, który ten rzut serca, który to ukrwienie narządów będzie miał prawidłowe. I w zależności od konstelacji tych objawów będziemy sobie tego pacjenta inaczej leczyć. Podsumowując te objawy, zobaczcie na ten slajd. Mamy objawy z prawej komory i z lewej komory. Z prawej komory to objawy zastoju, natomiast z lewej komory mamy dwie grupy objawów. Obrzęk płuc, a także objawy niskiego rzutu związane z niedokrwieniem poszczególnych narządów.
Jeśli chodzi o leczenie takiego pacjenta, jest tam dużo niuansów i dużo zależy od, tak jak już powiedziałem, konstelacji objawów, ale jest pewien podstawowy schemat, od którego mniej więcej możemy zacząć u takiego pacjenta. Jeśli pacjent jest suchy i ciepły, czyli nie ma zastoju nad płucami i ma dobre ciśnienie, dobry rzut serca, to możemy spokojnie dopasować mu leczenie doustne, skorygować to leczenie przewlekłe. Nie jest to sytuacja bardzo zła. Nieco gorszą sytuacją jest sytuacja, kiedy pacjent jest ciepły, ale mokry. Taki pacjent jeszcze nie ma objawów zmniejszonego rzutu serca, nie ma objawów hipotensji, ale będzie miał już obrzęk płuc i u takiego pacjenta klasycznym postępowaniem jest podanie furosemidu, czyli diuretyków. Natomiast należy pamiętać, że jeśli taki pacjent ma dobre ciśnienie, to zastosowanie ma również nitrogliceryna, która poprzez rozszerzenie naczyń odciąży nieco serce, poprawi też sytuację w płucach. Jeśli chodzi o drugą grupę pacjentów, taką, która nie ma zastoju nad płucami, czyli jest sucha, ale jest zimna, czyli ma objawy zmniejszonego rzutu, hipotensji, niedokrwienia narządów, to tacy pacjenci rokują nieco gorzej niż w obrzęku płuc. Natomiast leczenie takie, według takiego klasycznego podziału, to jest po prostu podanie płynów. Nie jest to oczywiście leczenie przyczynowe. Ogólnie w całej ostrej niewydolności krążenia leczenie przyczynowe jest najważniejsze. Natomiast jeśli chodzi o leczenie objawowe, jeśli chodzi o zrozumienie tych mechanizmów, to podanie płynów powoduje wzrost obciążenia wstępnego, który nie zagraża w tym momencie sercu, bo nie mamy obrzęku płuc, natomiast to obciążenie wstępne daje sercu większy potencjał do zwiększenia rzutu i dzięki temu może poprawić się sytuacja ukrwienia narządów i możemy poprawić hipotensję. Najgorszą sytuacją jest taka, kiedy pacjent jest i zimny, i mokry, czyli ma i obrzęk płuc, i objawy małego rzutu, czyli hipotensję. U takiego pacjenta leczy się trudno i nie bardzo można mu dać furosemid, bo jeszcze bardziej zmniejszymy mu rzut i nie bardzo można mu dać płynu, bo jeszcze bardziej pogorszymy obrzęk płuc. U takiego pacjenta zaczynamy najczęściej od jakichś amin katecholowych, czy to zwiększających kurczliwość serca, czy obkurczających naczyń.
Natomiast rokowanie u takiego pacjenta, który ma i objawy z płuc, i objawy z niedokrwienia tkankowego, to jest najgorsza z opcji. Podsumowując, zobaczcie sobie na tą tabelkę. Ciepły i suchy, najlepsza opcja, zimny i suchy, nieco gorsza opcja, dajemy płyny. Ciepły i mokry, dajemy nitroglicerynę i furosemid i najgorsza opcja, czyli zimny i mokry pacjent, dajemy tutaj aminy katecholowe, ale rokowanie jest złe. I można by na tym zakończyć, tylko po pierwsze, niestety w odpowiedziach mieliśmy zarówno furosemid, jak i nitroglicerynę. I nie ma tak jakby w obrzęku płuc jako tako rozróżnionego, co jest bardziej skuteczne. Natomiast wskazówką dla nas jest tutaj to, że ten pacjent nie tylko nie miał objawów niskiego rzutu, ale ciśnienie miał bardzo wysokie, powyżej 180. I taki pacjent kwalifikuje nam się do rozpoznania tak zwanego zespołu SCAPE, który to zespół jest związany z obrzękiem płuc i bardzo nasiloną odpowiedzią sympatyczną. I u takich pacjentów nieco to leczenie się różni, nieco też są lepsze dowody na postępowanie, ponieważ jak już mówiłem, w ostrej niewydolności krążenia jest dużo niuansów i dużo rzeczy takich, które zależą od chorób współistniejących, na przykład troszkę inaczej podejdziemy do pacjenta z wadą zastawkową i też w zależności od tego, jaka ta wada zastawkowa jest. I tutaj, jeśli mamy taką specyficzną sytuację pacjenta, który ma obrzęk płuc i do tego wysokie ciśnienie, to jest pewne konkretne leczenie, które jest udowodnione, że jest nieco skuteczniejsze niż takie standardowe leczenie pacjenta mokrego i ciepłego. I o tym leczeniu zaraz powiem. Zobaczcie, skrót SCAPE rozwija się jako Sympathetic Crushing Acute Pulmonary Edema. I jest to jeden z obrazów ostrej niewydolności krążenia, tak jak już mówiłem, z obrzękiem płuc i wysokim ciśnieniem tętniczym. Nie jest to taki rzadki zespół, a leczenie pierwszego rzutu to nitrogliceryna w dużej dawce i nieinwazyjna wentylacja, która sprawdza się nieźle w obrzęku płuc, a szczególnie w tym zespole. Furosemid i morfina nie jest tak chętnie przez klinicystów stosowana. I tu się pojawia moja wątpliwość, ponieważ klasycznie W obrzęku płuc daje się furosemid. Natomiast po pierwsze, ogólnie dowody skuteczności leczenia obrzęku płuc, czy to mamy na myśli tutaj furosemid, czy nitroglicerynę, czy jakikolwiek inny lek, w związku z tym, że to jest tak heterogenna grupa pacjentów i tak wiele ma różnych schorzeń, te dowody na leczenie jakiejś jednej konkretnej, w jakimś jednym konkretnym schemacie są słabe. Nie wiemy, nie można tych pacjentów traktować jako linijki, każdemu dać tego samego. Natomiast w tym konkretnym przypadku wiemy, że tutaj właśnie ta nitrogliceryna w dużej dawce to jest to, co tym pacjentom pomaga, nie furosemid. A mój dylemat wynika z tego. Poprzednie pytanie, o którym rozmawialiśmy, było bardzo przestarzałe. Terminologia tam użyta miała prawie 20 lat, natomiast ten zespół, który tutaj jest, wydaje mi się na tyle nowy, że nie udało mi się znaleźć odpowiednika nawet tłumaczenia w żadnej z polskich książek, co budzi we mnie taką wątpliwość, czy autor tego pytania miał na myśli, wydaje mi się, jak na standardy pytań do leku dosyć nowoczesne leczenie, jakim jest nitrogliceryna w dużej dawce, biorąc pod uwagę to wysokie ciśnienie, czy jednak furosemid. Biorąc pod uwagę to, że jednak wolę zaznaczyć prawidłową odpowiedź, niż zastanawiać się, co autor miał na myśli, to ja bym strzelał, że będzie to nitrogliceryna, aczkolwiek nie zdziwiłbym się, gdyby odpowiedzią poprawną był furosemid, który jest klasycznie używany w obrzęku płuc. Niemniej jednak pamiętajcie, że u pacjentów z objawami obrzęku płuc i wysokim ciśnieniem tętniczym możemy zaryzykować rozpoznanie zespołu SCAPE i leczenie takiego zespołu to nitrogliceryna w wysokiej dawce. Możecie sobie to wygooglować, jaka to dawka i nieinwazyjna wentylacja. Tyle w temacie i do następnego razu.